Będziecie chronić deweloperów, a polskie rodziny nadal nie będą miały gdzie mieszkać i to jest wasza wina!
Może pan sprostować, bo pan nie mówił, panie pośle. Panie pośle, piękne świadectwo i leje pan miód na moje marszałkowskie serce.
Witajcie, moi drodzy, w Sejmie chyba nigdy nie skończą się awantury. Jednak to chyba dobrze, że możemy oglądać i weryfikować, jak to tak zwani wybrańcy narodu nie potrafią dojść do porozumienia, tylko krzyczą na siebie nawzajem, zamiast spełniać obietnice wyborcze. Tego dnia z mównicy sejmowej najmocniej odpaliła się posłanka partii Razem Marcelina Zawisza, która zaatakowała większe partie, że potrafią się zjednoczyć tylko jeśli chodzi o spekulantów mieszkaniowych i deweloperów. Zaatakowała przy tym niezależnego obywatelskiego kandydata na prezydenta wspieranego przez PiS, a zarazem prezesa Instytutu Pamięci Narodowej na urlopie, o to, że on również chce chronić nie tą grupę, co trzeba.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, szanowni przedstawiciele Polskiej Zjednoczonej Partii Deweloperów i Spekulantów. Obywatelski kandydat Prawa i Sprawiedliwości, pan Karol Nawrocki, zapowiedział, że wpisze do konstytucji ochronę spekulantów. Tych ludzi, którzy skupują mieszkania, w których mogłyby mieszkać rodziny, mogliby mieszkać młodzi ludzie, a w tym momencie oni robią sobie z tego biznes, bo skupują te mieszkania i trzymają je w związku z wzrostem cen. A wy chcecie tych spekulantów chronić. Co więcej, ciągle kłócicie się na tej sali o wszystko, ale kiedy chodzi o obronę deweloperów i spekulantów, to jest wielkie porozumienie. Minister Domański zapowiedział twarde nie dla podatku katastralnego. Będziecie chronić spekulantów, będziecie chronić deweloperów, a polskie rodziny nadal nie będą miały gdzie mieszkać i to jest wasza wina!
Po tej ognistej tyradzie oskarżeniowej na mównicę sejmową próbował wtargnąć poseł PiS Janusz Kowalski, który chciał bronić swojej partii i odpowiedzieć Marcelinie Zawiszy. Znając jednak tego posła, z pewnością znalazłby w swoim przemówieniu miejsce na zaatakowanie Donalda Tuska. Niestety szturm Janusza Kowalskiego na mównicę został udaremniony przez marszałka Hołownię.
Dziękuję bardzo. Nie, panie pośle, nie było wniosku, nie ma wniosku przeciwnego, ale nie może pan sprostować, bo pan nie mówił, panie pośle. Ponieważ pan nie mówił, to nie ma pan czego prostować. To jest prosty fakt ontologiczny. Nie ma, więc nie ma.
Nie, nie, bo gdyby pan wcześniej mówił i pani posłanka by pana źle zrozumiała, wtedy tak, teraz nie. Dziękuję bardzo. Powracamy do rozpatrzenia punktu pierwszego porządku dziennego.
Janusz Kowalski się jednak nie poddawał i próbował podstępem odpowiedzieć posłance Zawiszy. W tym celu zgłosił się do pytania co do jednej z głosowanych ustaw. Marszałek pozwolił mu zabrać głos pod warunkiem, że będzie mówić na temat. Szybko jednak poznał się na zamiarze posła PiS i kazał mu odejść na miejsce.
Do czego ma pan pytanie? Kto to powiedział? Bo nie usłyszałem, z kim aż w takim stopniu zażyłości pozostaje. Pan poseł Przydacz? Nie, no przecież nigdy. Panie pośle, jeżeli stwierdzę, że pana pytanie nie dotyczy ustawy o systemie instytucji rozwoju, wyłączę panu mikrofon.
Panie marszałku, zapewniam pana, że ta sprawa dotyczy mikroprzedsiębiorców, którzy są objęci tą ustawą, bo mikroprzedsiębiorcy to również osoby, które posiadają własne mieszkania.
Proszę bardzo.
To, że pani poseł Marcelina Zawisza.
Dziękuję bardzo. Miał pan nie polemizować, a pan polemizuje.
Zamieszanie próbował robić także inny poseł PiS, Zbigniew Bogucki, który pod postacią wniosku formalnego próbował przemycić tajne informacje w sprawie Mariusza Błaszczaka, który miał być pozbawiony immunitetu za ujawnienie planów obrony Polski Wschodniej. Poseł Bogucki chciał bronić swojego przełożonego z partii za wszelką cenę. I ten jego plan miał kilka etapów. Najpierw próbował podać podstawę prawną do tego, że Mariusz Błaszczak jako minister obrony narodowej mógł na potrzeby kampanii wyborczej ujawnić te plany.
Pan minister Mariusz Błaszczak miał prawo do uchylenia klauzul tajności z tego planu zakładającego obronę dopiero na linii Wisły? Tak, miał takie prawo na podstawie artykułu 6 ustawy o ochronie informacji niejawnych. Jako szef resortu obrony narodowej, przełożony szefa sztabu generalnego. O tym się nie dowiedzieliście. Dlaczego to zrobił? Dlatego, że ten plan stał się nieaktualny. Ten plan, który zakładał pozostawienie na pastwę ruskich hord połowy Polski, Polski Wschodniej w przypadku ich ataku.
Później poseł Bogucki grał na emocjach. Najpierw dumy narodowej, a później strachu przed wyborcami z Polski Wschodniej i niechęci do Donalda Tuska. W ten sposób chciał przekonać jak największą ilość posłów do zagłosowania przeciwko odebraniu immunitetu.
A dlaczego możliwe było uchylenie tego planu? Dlatego, że w czasie rządów Prawa i Sprawiedliwości, wtedy kiedy szefem resortu obrony narodowej był pan minister Mariusz Błaszczak, Nie jak my mówimy, tylko jak mówili eksperci z Europy Zachodniej, ze Stanów Zjednoczonych, budowaliśmy najsilniejszą lądową armię Europy. I pytanie do posłów i posłanek koalicji z Polski Wschodniej. Czy staniecie po stronie bezpieczeństwa swoich mieszkańców, po stronie człowieka, który to bezpieczeństwo budował i zapewniał? Czy ustawicie się w szeregu szefa dzisiejszego rządu w amoku nienawiści i będziecie głosować przeciwko tym interesom?
Panie pośle, panie pośle, panie pośle,
To jest pytanie do was.
Marszałek Hołownia jednak nagle mu przerwał i przypomniał, że przekroczył czas. W dodatku złamał regulamin Sejmu.
panie pośle, po pierwsze przekroczył pan czas, po drugie nad wnioskami immunitetowymi nie toczy się dyskusji zgodnie z regulaminem Sejmu, a pan ten regulamin w tym momencie narusza.
Po pośle Boguckim w tej samej sprawie chciał wejść na mównicę poseł Koalicji Obywatelskiej Jarosław Urbaniak, który jest przewodniczącym Komisji Immunitetowej. PiS jednak głośnymi krzykami nie chciał pozwolić mu dojść do głosu.
Z wnioskiem. Nie było wniosku, ale zdaje się, że nie było też koalicji. Bardzo proszę. Proszę o ciszę.
Poseł Urbaniak, kiedy już doszedł do głosu, zawiadomił salę, że to, co zrobił Zbigniew Bogucki, było drastycznym naruszeniem regulaminu Sejmu, ponieważ wszystko poza głosowaniem w tej sprawie było procedowane w rygorze tajności, a poseł PiS się z niego wyłamał. W dodatku nad wnioskami immunitetowymi w Sejmie nie przeprowadza się dyskusji.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, przed chwilą mieliśmy do czynienia z drastycznym naruszeniem regulaminu Sejmu. Sprawa, o której mówił pan poseł Bogucki, jest objęta klauzulą tajne. Posiedzenie Komisji Regulaminowej było zamknięte. Posiedzenie Sejmu w tej sprawie było zamknięte. Pan marszałek nadał klauzulę zamkniętą. Nie, pan wykorzystuje trik z wnioskiem formalnym, żeby przekazać nieprawdziwe informacje dotyczące tej sprawy. Sprawa jest prosta i jasna. Pierwszy w historii minister obrony narodowej ujawnił tajemnicę i opublikował, co można do dzisiaj zobaczyć w internecie, tajemnice dotyczące sposobu obrony Rzeczpospolitej.
Dziękuję. Panie pośle, panie pośle,
I to jest zdrada i za to trzeba odpowiedzieć.
panie przewodniczący, wystarczy. Nie, panie pośle, wystarczy.
Poseł Bogucki próbował jeszcze zdobyć u marszałka Hołowni czas na odpowiedź. Jednak ten był nieugięty i kazał mu wracać na miejsce.
Nie będziemy tego eskalować ze względu na artykuł 132 regulaminu Sejmu. Nie, nie ma 15 sekund, panie pośle. Dyskusji nad wnioskami immunitetowymi nie prowadzi się. Pan zaczął, nie, nie, nie. Pan zaczął, Ja niestety to naruszenie regulaminu z pana strony przegapiłem. Pan poseł Urbaniak zwrócił na to uwagę. Dyskusja jest zamknięta. Dziękuję.
Ostatecznie Sejm zdecydował się odebrać immunitet w tej sprawie Mariuszowi Błaszczakowi. W dodatku za tym głosowała nawet część Konfederacji, ta skupiona wokół wicemarszałka Sejmu Krzysztofa Bosaka. Moim zdaniem słusznie się stało. Sejm tylko pozwala na to, by sprawę zbadał sąd. Nie jest to jeszcze żaden wyrok, choć zarzut jest bardzo poważny i potencjalny akt oskarżenia niebezzasadny. Bowiem nawet jeśli całość planów obrony Polski Wschodniej wyglądała, jak przedstawił to Mariusz Błaszczak, a nie był to tylko jeden z najgorszych wariantów, on nigdy nie powinien zostać ujawniony w taki sposób. W dodatku fakt, że zrobiono to na potrzeby kampanii wyborczej, jest szczególnie gorszący. Plan ten powinien być oczywiście udoskonalony, ale sam fakt i forma ujawnienia starszej jego wersji spowodował ogromne zagrożenie dla mieszkańców Polski Wschodniej. W dzisiejszych czasach wraz z działaniami wojskowymi połączone są działania hybrydowe i dezinformacja. Rosyjska propaganda w sytuacji potencjalnego konfliktu z Rosją bez wątpienia wykorzysta te nagrania Błaszczaka, by siać strach i dezinformacje na temat działań obronnych, podpuszczając mieszkańców, że są zostawieni sami sobie, co może obniżyć morale i zaufanie w przypadku poleceń ze strony naszego wojska. To z kolei będzie wprowadzać chaos, na którym skorzysta potencjalny agresor. Dlatego nieważne, jaki będzie wyrok sądu, to, co zrobił PiS z Mariuszem Błaszczakiem na czele, było skrajnie nieodpowiedzialne. I to wszystko w tym odcinku. Co sądzicie o tych sytuacjach w Sejmie? Z kim zgadzacie się najbardziej? Zapraszamy do dyskusji w komentarzach. A jeśli chcielibyście wesprzeć naszą pracę, to zostawcie łapkę w górę pod tym filmem lub zasubskrybujcie nasz kanał. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia.